Cześć, z tej strony Nixero. W dzisiejszym szybkim materiale pokażę Wam, jak włączyć nowy tryb wyglądowy Discorda. Pokażę Wam to krok po kroku, jak to się robi, a więc przejdźmy do pierwszego kroku. Wchodzicie na byle jaki serwer Discord. Nie wiem, czy to działa na prywatnych rozmowach, nie próbowałem i nie będę próbował. Klikacie na byle jaki kanał i wysyłacie tą oto emotkę. Po wysłaniu jej przytrzymujecie ją tutaj po kliknięciu na nią. Klikacie i przytrzymujecie. Wtedy włączy Wam się nowy tryb. O, chwileczkę, aż przemieniłem z powrotem na poprzedni. Odblokuje Wam się nowy tryb Discorda, który wygląda w taki oto sposób. Jak możecie zauważyć, tutaj jest, że jest tu Hey Admins and Mods i tu jest Hey Admins and Mods. Tutaj tak samo jest Everyone, napiszcie na Everyone, napiszcie na wszystko tutaj macie, to jest oczywiście, tu są wybory różne rzeczy. Prawdopodobnie jak pierwszy raz użyjecie tego trybu, będziecie po wejściu w zakładkę wygląd mieli ustawiony na używa-, będziecie mieli ustawione używanie nawigacji przy pomocy doka i kan-, listy kanałów na trybie compact. I automatycznie Wam się pewnie da na Unread Channels Only. Czego ja Wam nie polecam, to używania trybu compact, ale to zaraz do tego przejdziemy. Na początku, czym się różni compact od cozy. Compact to po prostu pokazywam kanały i tyle, i to tak wygląda. Co prawda jest to troszeczkę nieintuicyjne, bo żeby widzieć ludzi, trzeba tutaj tak o przejść, tak samo jak zaproszenia i różne terefereowere. Ale za to manipulacja, jeśli chodzi o, o serwer, jest zarąbiście wykonana. Ale co jest problemem, bo sobie to zaraz Wam pokażę. Przejdziemy teraz do Cozy. Cozy jest to tyle fajne, że możecie sobie przykładowo zobaczyć, a to już przejdziemy na nasz prywatny, nasz serwer. Widzicie w nim każdą ostatnią wiadomość, jaka została napisana przez kogoś pod koniec i wygląda to estetycznie ładnie, bo wszystkie kanały są pogrubione i bardziej widoczne. Przykładowo na kanale czat główny pokazuje, że ja, że you napisał, ja napisałem tą emotkę, co jest prawdą, bo ją napisałem w tym momencie. Wra-, ale wracając teraz do tematu Doka serwera. Dok serwera to jest to, co widzicie tutaj, co tak ładnie wygląda. Po podniesieniu tego, to jest troszeczkę niestety zlagowane, ale po podniesieniu tego i po wejściu na wszystkie serwery widzicie tutaj taką listę, co nie? I na wszystkie tam serwery normalnie możecie wbić, sobie poklikać, ale problem jest w wypadku, kiedy jest to w grupce, ponieważ jak widzicie, po tym jak klikam, nie działa, nie klika wam w ogóle. Widzę tutaj, że ten jest serwer, nie, proszę na niego nie patrzeć. Nie wchodzę na niego od lat, więc no, ale wiem, że go widać i jestem tego świadom. Ale dobrze, przechodząc do tego, co chciałem pokazać. Wchodzicie w zakładkę wygląd i wyłączacie używanie doka. W tej sytuacji wygląd wam się zmieni i macie coś takiego jak tutaj wszystkie, macie nieprzeczytane wiadomości, macie moje serwery, to, to są to moje serwery, Minecraft, no i ten trzeci, to są wszystko grupki zrobione przeze mnie, gdzie są wszystkie serwery dodane. To są wszystko grupy przedzielone. I możecie to sobie zrobić tak, jak ja mam teraz, czyli taki wygląd, albo możecie sobie zrobić widok listy i mieć zrobione tak. Ja osobiście preferuję widok siatki, ponieważ wygląda to o wiele ładniej i estetyczniej. I to w sumie tyle chyba z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i życzę Wam miłego dnia.